Naturalnie, że jest mi żal każdego.
Drzwi kadry zamykają się dla Jodłowca, Glika i Kucharczyka, jednak tylko na czas Euro 2012.
Mistrzostwa Europy się skończą i za 2 miesiące trzeba rozgrywać już mecze kwalifikacyjne. Ciągle mają te szanse wrócić do kadry i grać w tej kadrze.
Franciszek Smuda przyznał, że większość składu znał już od dawna i nie zmieniły tego kontrolne mecze z Łotwą i Słowacją.
To jest rywalizacja, zawodnik powinien umieć wygrywać, ale czasami zdarzają się porażki, ale takie doświadczenie powinni procentować.
Nasza drużyna będzie jedną z najmłodszych grających w mistrzostwach. Dla wielu piłkarzy będzie to znakomita okazja do promocji.
To są młodzi zawodnicy i będą mieli możliwości po prostu się prawidłowo rozwijać. A wiadomo, psychologicznie, jeżeli jest sukces, to automatycznie z tym sukcesem są oczywiście powodzenia.
Po tygodniu ciężkich treningów teraz piłkarze wreszcie odetchną. Za 2 dni znów spotkają się w Warszawie. Zdaniem ekspertów taki odpoczynek jest bardzo potrzebny naszym graczom przed wielkim turniejem.
Żeby wyczyścić głowę, spotkać się z rodziną, spędzić czas troszeczkę, no jakby może nie zapomnieć, ale tak się wyciszyć.
W przyszłą sobotę, miejmy nadzieję, czeka nas wielkim meczu przed mistrzostwami. Naszemu przeciwnikowi, Andorze, nikt nie daje najmniejszych szans.
Liczymy tutaj na bardzo korzystny wynik, taki no, hokejowy wynik 5-6-0.
Aż tak wysoko nie musimy wygrywać podczas Euro. Wystarczy 1-0, byleby zwycięstwa były regularne, aż do finału w Kijowie. Piotr Tokarski, TVP Info.
Polscy kibice liczą na sukces naszej reprezentacji. O tym sukcesie przekonany jest szef PZPN-u Grzegorz Lato, który chwali naszych za świetną formę, a ta forma jest szlifowana na zgrupowaniu w Austrii. W Linz jest Marek Ignasiewicz. Marku, co z tą formą? Jakie nastroje panują wśród kadrowiczów?
No to czego możemy być pewni na 100% po tym zgrupowaniu reprezentacji Polski w Lienz, to to, że atmosfera wewnątrz kadry jest naprawdę bardzo dobra, nastroje są bojowe. Wszyscy są tutaj zdania, że jesteśmy w stanie osiągnąć sukces na Euro 2012. Pytanie tylko oczywiście, co uznamy za sukces. No i tutaj opinie są już podzielone. Jedni mówią, że sukcesem będzie wyjście z grupy, inni nieśmiało przebąkują nawet o półfinale. No tak czy inaczej o tą atmosferę, wracając jeszcze do niej na chwilę, dba Marcin Wasilewski, obrońca Anderlechtu Bruksela. Zawsze jakimś żartem potrafi rozładować napięcie, które czasami pojawia się podczas treningów czy też podczas meczów sparingowych i to jest normalne, nic w tym dziwnego. Ważne tylko, żeby tą atmosferę, dobrą atmosferę w kadrze utrzymać jak najdłużej, najlepiej do samego meczu z Grekami, a wtedy o sukces będzie dużo łatwiej.
Z Austrii Marek Ignasiewicz. Dziękuję, Marku.